Witajcie. Dziś bierzemy na warsztat naprawdę intrygującą koncepcję Waldemara Wierzyckiego. Projekt odzyskania osobistej suwerenności. To jest swego rodzaju plan, który krok po kroku pokazuje, jak można, no cóż, odłączyć się od starych, ograniczających nas systemów i zacząć budować życie na własnych zasadach. Zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. Zacznijmy od pytania, które chyba wielu z nas zadaje sobie po cichu. Czy jest takie poczucie, że system, w którym funkcjonujemy, praca, finanse, media, że on zamiast dodawać sił po prostu wysysa z nas energię? Według koncepcji Wierzyckiego to jest właśnie to fundamentalne pytanie, ten punkt wyjścia do jakiejkolwiek prawdziwej zmiany. Okej, oto nasza mapa drogowa. Najpierw spróbujemy zrozumieć, w jaki sposób jesteśmy uwięzieni w systemie. Potem przejdziemy do absolutnie kluczowego kroku, czyli odcięcia zasilania. Następnie skupimy się na praktyce, czyli na budowaniu niezależności. Dalej poznamy bardzo sprytną strategię działania bez walki, a na samym końcu dojdziemy do sedna, do odzyskania swojej mocy. Dobrze, zaczynamy od fundamentów, bo żeby cokolwiek zmienić, trzeba najpierw zrozumieć, jak to w ogóle działa. Ta sekcja to taka próba zrozumienia naszego własnego matrixa, tej niewidzialnej struktury, która kształtuje nasze myśli, emocje, a nawet decyzje. Czym więc dokładnie jest ten system, o którym mówią źródła? I tu dochodzimy do tezy, która jest, no, co najmniej szokująca. Otóż stary system to nie jest tylko biurokracja czy polityka. Według autora to świadomie zaprojektowana struktura, która dosłownie żywi się naszą siłą życiową. Tę energię określa on terminem lusz. To jest esencja naszych silnych, negatywnych emocji. Strach, gniew, frustracja – to wszystko jest postrzegane jako paliwo dla tego systemu. Spójrzcie, ta grafika idealnie to pokazuje. Metafora ludzi jako baterii jest tutaj niesamowicie trafna. Każda nasza emocjonalna reakcja na to, co widzimy w wiadomościach, każda złość na polityków, każda frustracja, w tej perspektywie staje się paliwem, które zasila te stare struktury. Czyli nieświadomie oddajemy swoją moc, podtrzymując przy życiu system, z którego tak bardzo chcemy się uwolnić. Okej, czyli wiemy już, w czym tkwi problem. To teraz przejdźmy do najważniejszego. Jak świadomie odciąć zasilanie temu systemowi? To jest ten moment, w którym przestajemy być ofiarami, a zaczynamy odzyskiwać kontrolę. I wszystko, absolutnie wszystko, zaczyna się od zmiany wewnątrz nas. A oto konkretny plan działania. Po pierwsze, świadomie przestać karmić system, to znaczy koniec z bezmyślnym generowaniem negatywnej energii. Po drugie, połączyć się z źródłem, czyli odnaleźć duchowość w sobie bez żadnych pośredników. Po trzecie, i to jest kluczowe, stać się sprawcą, koniec z mentalnością ofiary, z czekaniem, że ktoś nas uratuje. I wreszcie, po czwarte, zacząć myśleć samodzielnie, odrzucić propagandę i zaufać własnej intuicji. Spójrzmy na to porównanie, bo ono świetnie pokazuje, o jaką transformację tutaj chodzi. Po lewej stronie mamy rzeczywistość opartą na długu, na strachu i zależności, która tworzy iluzję ciągłego braku. A po prawej?
Nowa, suwerenna rzeczywistość, zbudowana na posiadaniu realnych aktywów, na prawdziwym połączeniu z sobą i z innymi i na pełnej obecności w tu i teraz. To jest przejście od życia w iluzji przymusu do bycia w pełni suwerenną istotą. No dobrze, teoria teorią, ale jak to wygląda w praktyce? Przechodzimy teraz od sfery mentalnej do bardzo konkretnych, życiowych działań. Bo prawdziwa suwerenność to nie tylko piękne idee. Zobaczmy więc, jak zbudować realną niezależność w dwóch kluczowych obszarach – w zdrowiu i finansach. A więc zdrowie. Tutaj według tej koncepcji zasada numer jeden to wzięcie pełnej odpowiedzialności za swoje ciało. To oznacza świadome odżywianie, unikanie chemii w jedzeniu, ale też powrót do natury, do ziół, olejków czy nawet tak prostych rzeczy jak chodzenie boso. Chodzi o zrozumienie, że nasze ciało ma potężne zdolności samoleczenia. Trzeba mu tylko na to pozwolić. A co z finansami? Tu rewolucja zaczyna się tuż za progiem. To wspieranie lokalnych rolników zamiast wielkich korporacji. To budowanie sieci zaufania i współpracy ze sąsiadami. To mentalne wyjście z tego wyścigu szczurów, z pracy tylko po to, żeby spłacać dług. Źródła podkreślają, że naszą prawdziwą, niewyczerpaną walutą jest nasza pasja i energia, którą wkładamy w to, co kochamy robić. A teraz coś naprawdę, naprawdę ciekawego. Coś, co może wywrócić do góry nogami myślenie o zmianie. Bo co jeśli walka z systemem jest dokładnie tym, czego ten system od nas oczekuje? Zamiast otwartej konfrontacji, która tylko nas wyczerpuje, autorzy proponują coś znacznie sprytniejszego – strategię szarej strefy. No dobrze, ale co to tak naprawdę znaczy? Pierwszy ruch – omijanie systemu, czyli używanie legalnych narzędzi jak fundacje czy trusty, żeby minimalizować swój udział w jego obciążeniach. Drugi – działanie proaktywne. Nie prosić o pozwolenie, by zaspokajać swoje podstawowe potrzeby. Po prostu to robić. I trzeci, chyba najważniejszy, tworzyć alternatywy tam, gdzie stary system ewidentnie zawodzi. I na tym właśnie polega cała magia. To jest ta kwintesencja działania bez walki. Nie podoba się system edukacji? W porządku. Można zorganizować z innymi rodzicami edukację domową. Jedzenie w sklepach jest słabej jakości? Świetnie. Można założyć z sąsiadami ogród społeczny. Zamiast marnować energię na protesty przeciwko staremu, inwestuje się ją w budowanie czegoś nowego. I w ten sposób stary model staje się po prostu nieistotny. I tak, krok po kroku dochodzimy do samego końca, do finału. Spróbujmy to wszystko zebrać w jedną spójną całość. Jaka jest ta jedna najważniejsza myśl, która powinna z nami zostać po przeanalizowaniu tego wszystkiego? Powiecie, jak się nad tym zastanowić, to wszystko, ale to absolutnie wszystko sprowadza się do energii.
Cały ten proces polega na prostym pytaniu. Gdzie kierowana jest uwaga, emocje, pieniądze? Czy oddaje się tę energię strukturom, które nam nie służą? Czy może świadomie inwestuje się ją w budowanie świata, w którym naprawdę chce się żyć? To jest właśnie ostateczne odzyskanie mocy. I tak dochodzimy do zdania, które jest chyba esencją całej tej filozofii, do myśli, która zostawia nas z poczuciem ogromnej mocy. Zmiana nie przyjdzie z zewnątrz. Prawdziwa siła do transformacji naszej rzeczywistości leży w każdym z nas. Jesteś swoim własnym zbawicielem.